Cześć, witam Was na kanale Convers Vlog, a w dzisiejszym odcinku zbieram pokrzywy na gnojówkę. Poza pokrzywami jeszcze tam jakiś wrotyczek znajdę, dopakuję do wora. Plan jest taki, żeby cały taki 80-litrowy worek zapełnić pokrzywami. Chwilę temu zacząłem, już się poparzyłem oczywiście, no ale nic, będę zdrowszy. <laughs> Po co mi te pokrzywy? No, pewnie większość już z Was wie, ale nie wypada na kanale o tematyce ogrodowej nie mieć tego, to wytłumaczę. Gnojówka z pokrzyw jest bardzo wartościowym wywarem, który stosuje się do oprysku, do podlewania warzyw, w szczególności jakichś tam papryk, pomidorów. Pokrzywa jest bardzo bogata w mikroelementy, w pierwiastki, które wspomogą nasze roślinki we wzroście. Między innymi no, jest to fosfor, potas. Poza tym w pokrzywie, w takiej gnojówce zagnieżdżają się różnego typu mikroorganizmy, bakterie, drożdże, które pozytywnie wpłyną na życie glebowe w naszym ogrodzie. Jak taką gnojówkę wykonać, to za chwilkę Wam pokażę, ale najpierw trzeba wykonać tą żmudną pracę polegającą na wyrywaniu pokrzyw. Ja tu też czasami jak znajdę pokrzywę i uda mi się wyrwać z takimi korzeniami, ja te korzenie po prostu wykorzystam u siebie na działce, aby zaszczepić pokrzywę. Co prawda kilka pokrzyw rośnie, ale chciałbym po prostu mieć swoje źródło takiej pokrzywy. A tu w zasadzie co, na ogródkach działkowych u mnie i tak to zaraz wycięte będzie. Dzisiaj jeździ znajomy z kosiarą i szaleje. Także szkoda zmarnować, kiedy ja mogę wykorzystać tą pokrzywę u siebie na działce, nie? Oczywiście przy takich akcjach w krzaczorach pamiętajcie, aby się zabezpieczyć sprayem od kleszczy, długie spodnie. O niestety teraz już mamy prawie końcówkę maja. Sezon na to dziadostwo się zaczął. No i stojąc normalnie na działce potrafi jakiś skurczybyk wleść i prawie dziabnąć. No ja się pilnuję, zwłaszcza jak z młodym moim jestem na działce i z żonką to się oglądamy co jakiś czas, bo to naprawdę z wiatrem nawiewa to chyba. I nawet nie wiadomo kiedy i tych kleszczy można nałapać. A kleszcze są dosyć niebezpieczne z uwagi na chorobę, którą przenoszą. Jest to borelioza. O ile się ją szybko wykryje, To jeszcze nie jest taka groźna. Gorzej jak się przeczeka te pierwsze kilka dni, gdzie ten rumień się już tam rozejdzie, no to już ciężko. Przynajmniej taka jest moja wiedza, nie może jakoś to inaczej wygląda, jak głupoty gadam, to mnie poprawcie. W każdym bądź razie znam przypadki, gdzie tą boreliozę już parę osób ma, moich znajomych, i nic fajnego. Dlatego trzeba się pilnować, nie łapać żadnych kleszczy. No, a najlepiej to wypryskać całą działkę afaniseptem i mieć spokój. No, tylko tu akurat nie ma możliwości tego terenu wypsikać, więc trzeba się dobezpieczać sprayami. O, chwila gadania i pół wora pokrzywy zebrane mam. Ok, odnośnie jeszcze samej pokrzywy, gdzie ją zbierać? Należy pamiętać, że nie warto robić tego gdzieś w okolicach jakichś dróg ruchliwych, gdzie te pokrzywy mogą być narażone na kontakt z metalami ciężkimi. No i generalnie z całym tym syfem z drogi, jakieś tam gumy, oleje i tak dalej. O, ja sobie tak przejdę po prostu tu wzdłuż takiego ogrodzenia. Jest mega dużo pokrzyw. Oprócz pokrzywy w planie mam jeszcze zebrać wrotycz, jak go znajdę. Wrotycz, a w zasadzie olejki, które zawiera, mają fajne działanie odstraszające i komary, i kleszcze, wszy. Generalnie takie insekty, które nie są mile widziane u nas na działkach. I przez to właśnie chcę go dodać do gnojówki, aby przy okazji zadziałać w ten sposób ekologicznie trochę i odstraszyć niepożądane stworzenia, które mogą przeatakować. Dobra, za chwilę wam pokażę, jak taką gnojówkę przygotowuję. Tu po prostu muszę dozbierać jeszcze resztę wora, żeby zapełnić moje wiadra. No to co, widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, znalazłem wrotycz, nie musiałem daleko szukać, tutaj niedaleko mam takie nieużytki. Tutaj były jakieś takie łąki, pola jakiś czas temu. I właśnie w takich miejscach bardzo łatwo znaleźć wrotycz. Młody wrotycz właśnie wygląda tak. Nie wszyscy wiedzą, wrotycz w takiej fazie nie ma jeszcze żółtych kwiatków. Ma takie paprociowate trochę liście. I taki właśnie wrotycz znalazłem, młodziutki. I go sobie tutaj pozbieram. W jednym miejscu można znaleźć bardzo dużo skupisk takiego wrotyczu, ponieważ przez ilość nasion, jakie wytwarza, no praktycznie jest nieusuwalny na jakichś terenach. No i dzięki temu ja mogę skorzystać przynajmniej z tego, że tutaj, pomimo tego, że od jakiegoś czasu regularnie ten teren jest koszony, o, to ten wrotycz jakoś tam się przebija, wybija i mogę jeszcze znaleźć trochę. To co, ja tutaj się zajmuję zbieraniem, a zaraz wam pokażę, co dalej będę robił z worem pełnym ziela.
No okej, jestem z powrotem na działce. Mam zebrany wrotycz oraz pokrzywy. Przygotowałem sobie również wiaderka. To wiaderko 10-litrowe, to wiaderko 20-litrowe z wodą ze studni. Nie mam dwóch takich samych wiaderek, ale w sumie to i tak nie byłoby mi potrzebne, ponieważ mniejsze wiaderko będzie pod wrotycz, większe pod pokrzywy. I teraz co? Muszę po prostu wyrzucić się moje zbiory i poupychać je do wiaderek. To oczywiście z pokrzywy pamiętam, aby poobrywać korzonki, które mi się przydadzą do zaszczepienia pokrzywy u mnie na działce. I po prostu w ten sposób upycham tutaj całą pokrzywę. I to samo uczynię z wrotyczem. Założę sobie może drugą rękawiczkę, jak ją znajdę. No nie znajdę. Dobra, tych korzonków parę. Nie wiadomo jak dużo też nie trzeba. No, mi się tu pokrzywa pakuje do dwóch wiader już. Dobra, korzonków mi starczy. Tyle, żeby po prostu wkopać w ziemię. Może jeszcze jeden czy dwa urwę, te co są na wierzchu. O, i resztę pokrzywy po prostu tak zwyczajnie wepchnę do wiadra. Raczej tak, żeby się nie zmieszała z wrotyczem, nic by się nie stało. Co prawda, ale chciałbym dwie osobne mikstury mieć, bo dwie mikstury będą miały nieco inne właściwości i inne zastosowanie tak naprawdę, nie? O, dobra. Tu jeszcze jest pokrzywa. Tu się już wrotycz zaczyna. Dobra, i to upycham. Pomogę sobie maczetą. Kolejne zastosowanie do maczety. Gotowanie zupy z pokrzyw. Trochę trawy tu jakieś też przy okazji złapałem, to nie zaszkodzi. Na pewno. O. Akurat myślę, taka ilość pokrzywy starczy. No ile tej pokrzywy trzeba? No tak naprawdę wiecie, no trzeba do pojemnika to dopasować. Ta pokrzywa zaraz się zacznie rozkładać po paru dniach, zmniejszy swoją objętość, no ale tak, żeby przykrywała ją chociaż ta woda, nie? Ja tu sobie jeszcze porozdrabniam maczetą trochę. O, w ten sposób. O, i powiedzmy tak będzie, zaraz jeszcze trochę doleję do pełna. I to samo robię z wrotyczem. Wrzucam do wiadra wszystkie liście.
Ok. Co dalej? Te wiaderka najlepiej zostawić na okres około 2 tygodni. To jest też w zależności od temperatury, jaką mamy. No im cieplej, tym szybciej ten proces jakiejś tam fermentacji tego rozkładu, tutaj przetwarzania tych roślin zajdzie. No ale zazwyczaj jest to około 2 tygodni, ja te 2 tygodnie stosuję. I w tym okresie te rośliny powinny nam się tu nieco rozpaść. Oddadzą wszystkie składniki, które mają w sobie, do wody. I ta woda będzie służyła nam do sporządzenia roztworu do podlewania. I taki roztwór to tak w proporcji 1 do 10, 1 do 8 można stosować do podlewania właśnie w przypadku pokrzywy pomidorków, papryk. Wiadomo, inne warzywa też można podlać, no ale najlepiej to właśnie na ten psiankowaty będzie działać, moim zdaniem. Jeżeli chodzi o wrotycz, a tu po prostu takim koncentratem spryskam całą działkę naokoło, aby pozbyć się właśnie komarów i kleszczy. Czy to się uda z tym wrotyczem, czy to zadziała, to na pewno wam dam znać. W którymś z odcinków może jakiś spacer nagram, to będziecie mieli informacje. A co? Korzonki z pokrzyw, idę zaraz wkopię i też poczekam, aż mi wyrosną fajne pokrzywki, z których też będę mógł już te gnojówki sporządzać. To co? W tym odcinku na tyle i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, cześć!